Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Pan rzekł do Samuela: Dokąd będziesz się smucił z powodu Saula? Uznałem go przecież za niegodnego, by panował nad Izraelem. Napełnij oliwą twój róg i idź. Posyłam cię do Jessego Betlejemity, gdyż między jego synami upatrzyłem sobie króla. Samuel odrzekł: Jakże pójdę? Usłyszy o tym Saul i zabije mnie. Pan odpowiedział: Weźmiesz ze sobą jałowicę i będziesz mówił: Przybywam złożyć ofiarę Panu. Zaprosisz więc Jessego na ucztę ofiarną, a ja wtedy powiem ci, co masz robić. Wtedy namaścisz tego, którego ci wskażę. Samuel uczynił tak, jak polecił mu Pan, i udał się do Betlejem. Naprzeciw niego wyszła przelękniona starszyzna miasta. Jeden z nich zapytał: Czy te przybycie oznacza pokój? Odpowiedział: Pokój. Przybyłem złożyć ofiarę Panu. Oczyśćcie się i chodźcie złożyć ze mną ofiarę. Oczyścił też Jessego i jego synów i zaprosił ich na ofiarę. Kiedy przybyli, spostrzegł Eliaba i mówił: Z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Jednak Pan rzekł do Samuela: Nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż nie wybrałem go. Nie tak bowiem człowiek widzi, jak widzi Bóg, bo człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu, Pan natomiast patrzy na serce. Następnie Jesse przywołał Abinadaba i przedstawił go Samuelowi, ale ten rzekł: Ten też nie został wybrany przez Pana. Potem Jesse przedstawił Szammę. Samuel jednak oświadczył: Ten też nie został wybrany przez Pana. I kazał Jesse przejść przed Samuelem siedmiu swoim synom. Lecz Samuel powiedział Jessemu: Pan ich nie wybrał. Samuel więc zapytał Jessego: Czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł: Pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do Jessego: Poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie.
Posłał więc i przyprowadzono go. Był rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. Wtedy Pan rzekł: wstań i namaść go, to ten. Wziął Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Potem od tego dnia Duch Pański opanował Dawida. Samuel zaś udał się z powrotem do Rama. Oto słowo Boże.
Chciałbym się dzisiaj z wami skupić na pierwszym czytaniu, które nam Renia przeczytała, czyli na powołaniu Dawida w zamian za Saula. Czyli to jest, Dawid jest powołany jako wydanie poprawione, powołany na miejsce kogoś, kto jeszcze żyje, ale sprzeniewierzył się Bogu. I refren, który gdzieś się pojawia, to jest w słuchaniu Pana Boga, nie tak widzi Bóg, jak widzi człowiek. Że Bóg ma inne oczy, nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, bo go sobie nie wybrałem. Bóg patrzy inaczej, nie tak, jak patrzy człowiek. To, co jest widoczne dla oczu, Pan patrzy w serce. Pan patrzy inaczej. I to jest w naszym rozeznawaniu, które podejmujemy, a każdy z nas tutaj we wspólnocie Lew Judy mamy to doświadczenie, żeby szukać Boga, słuchać Boga, iść za Nim. Jesteśmy ludźmi duchowymi, niezależnie od tego, czy ktoś jest na drodze już po nawróceniu od roku, 5 lat, czy 80 lat. Nie wiem, Sabina, ile już jesteś po nawróceniu, ale trochę już minęło, prawda? To każdy z nas ma jakąś taką swoją drogę, że idzie za Panem. To ile idziemy, to jest jedno. To jest kwestia, ile razy już się pomyliliśmy, ile razy coś źle odczytaliśmy, ale każdy z nas próbuje albo słuchać, albo patrzeć w taki sposób, żeby pytać się, co Bóg do mnie mówi. I cały trud jest w tym, że jedno widzimy, a Bóg działa swoje. Nie tak, jak patrzy człowiek, patrzy Bóg. On patrzy w serce. On widzi prawość, on widzi prawość człowieka, patrzy w serce i powołuje tak, jak sam chce, a nie według różnych spekulacji człowieka. On ma swój plan. Jak Boga w tym wszystkim słuchać? Mamy różne drobne rzeczy, które dzieją się dookoła nas, jak chociażby przyjść na spotkanie, czy nie przyjść.
Dzisiaj myślę, że jest tak zimno, że wielu z nas sobie takie pytanie zadawało. Czy pomimo tego, co widzę, co mówią oczy, czy przychodzić, czy nie. Podobne pytania mamy co rusz. Czy teraz się już pomodlić, czy dzisiaj już tę modlitwę sobie odpuścić, czy jestem na tyle zmęczony, że już nie, czy tak. Czy porozmawiać z kimś, czy sobie to zostawić. Do czego Bóg nas zaprasza? Bóg chce też, żebyśmy w różnych naszych działalnościach, które podejmujemy, żebyśmy byli mądrzy w naszej pracy. I tam też jest pytanie, czy tak działać, czy już działać, czy za chwilę. Bo nie chodzi, że mamy coś zrobić, tylko żeby to zrobić w Duchu Świętym. Zrobić wtedy, kiedy jest łaska. Mówić wtedy, kiedy Bóg porusza serce. Bo można mówić nie bez poruszonego serca i nie ma skutku. Więc chodzi o to, żeby mówić tak i w ten sposób, jak Bóg porusza serce. Mi się ostatnio tak zdarzyło, że o czymś coś tam mówię i zależało mi, żeby to było, modliłem się o to tak wyrażone, że nie będzie pytania, że po prostu powiedziane i koniec. I o dziwo ten moment nastąpił i tak się stało. Ale to jest proszenie Boga, jaki to ma być moment, kiedy Ty chcesz, żeby to było coś powiedziane, zatrzymane i z tym się zmagamy, zwłaszcza że są pewne okoliczności, które wydają się, to jest już teraz. Jakieś znaki na zewnątrz mówią, że to jest teraz. Przychodzi Eliab, wysoki, przystojny, o pięknym wyglądzie i sobie mówi Samuel, z pewnością to jest ten pomazaniec. Jako pierwszy podchodzi, Bóg mi go daje, pokazuje i widzę tego, którego mam namaścić. Wszystko na zewnątrz mówi, że to on. A Bóg to przerywa, nie patrz na to, co zewnętrzne, bo mi chodzi o serce. Jest takie słowa, które czasami ludzie duchowi mocno doświadczeni po jakichś prześladowaniach, po turbulencjach życiowych mówią i w tym, że jak słuchają Pana Boga, to mówią, że im gorzej, tym lepiej. Bo to im gorzej na zewnątrz, tym bardziej łaska Boża jeszcze się rozlała i Bóg może zadziałać. No ale prawda też jest, że korona cierniowa w takich sytuacjach, krzyż, ból i śmierć są konkretne i bardzo bolą i one się dzieją. Dlatego też zadajemy sobie pytanie, gdzie jest to błogosławieństwo, w czym jest błogosławieństwo Boże.
W czym to ma się wyrazić? Czy w tym, że będzie powodzenie w sprawach, czy w tym, że idziemy w sercu za Bogiem i jesteśmy próbowani. Dawid jest pastuchem, wygląda najgorzej, jest najbardziej poniżany ze wszystkich w całej grupie, a jednocześnie ma serce najodważniejsze. On jest odważny. To jest jego cecha. On jest odważny, ale bracia o tym nie wiedzą. Dlatego, że on nie ma napisane na czole jestem odważny, tylko on walczy z lwami, z wilkami. Walczy i się nie boi. To jest jego cecha. To jest to, na co patrzy Bóg w sercu. I może być tak, że ktoś wykonuje jakieś niskie posługi, ktoś wykonuje jakąś pracę niezmienną cały czas, albo po prostu jest z dziećmi w domu i jest w tym odważny. Ta odwaga niewidoczna dla innych, ale Dawid wie, co Bóg z nim robi. Zna swój kręgosłup, zna tożsamość swoją, że Bóg mnie powołał, żebym był pasterzem i robię to z mocą bez lęku, chociaż niebezpieczeństwa są wielkie i On je zna, bo On czuwa. Ten, który jest w środku, ten zna niebezpieczeństwo. Ten, który jest gdzieś na zewnątrz i tylko gdzieś tam słucha, słuchają o Dawidzie, że to jest nic nie warty chłopak, rudy jeszcze i same wady ma i jest tylko pastuchem. I opinia o nim idzie taka, że nawet go nie warto przedstawiać Samuelowi. Zobaczcie, to jest tak, tak poniżające, że nawet nie warto go pokazywać. Że Samuel się musi dopytywać o niego. To jest tak, on ma takie cierpienie od rodziny, Dawid. Tak jest niechciany, wstydzą się jego, a jednocześnie jest najodważniejszym z całej rodziny. Niedoceniana odwaga, niedoceniane działanie Ducha Świętego w nas. To może być nasza sytuacja. Ale to wszystko, co widzimy u Dawida, i to jest cały czas też walka duchowa Samuela, kogo namaścić. Poszedł do rodziny, żeby namaścić. No i po kolei Bóg przedstawia, widzi, że kolejka się kurczy i cały czas nie ma. Jak widząc ostatniego i Bóg mu mówi w sercu, to nie ten, no to jakby cała misja była źle rozeznana. Możemy się też z takimi rzeczami zmagać, że rozeznajemy coś źle, widzimy, że się inaczej toczy, Co my tu robimy, dlaczego jesteśmy, po co ten Samuel przyszedł, skoro ostatni właśnie podszedł i nie ma i to nie ten, i cały czas w sercu słyszy, to nie ten, to nie ten, to nie ten. I ma odwagę zapytać, czy jeszcze jest jakiś. Jaki rodzic ukrywa jakieś swoje dziecko, kiedy wie, że ma przedstawić swoich synów? A tu to jest tak, tak dziwna sytuacja i Samuel jest wierny głosowi Bożemu, którego się całe życie uczy. Od małego znamy tę historię z Helim, jak słyszy w sercu i czy to mówi Bóg, czy nie. Uczy się głosu Bożego, uczy się tak jak my się też powinniśmy tego uczyć nieustannie. Czy to mówi Bóg, czy to mi się zdaje. I tak mamy. Kto z nas jest na drodze duchowej, to czasami się pyta, czy ja już mam jakieś głosy, słyszę, czy to. A są momenty, że słyszymy w sercu z wielką pewnością, są momenty, że słyszymy w sercu z wielkimi wątpliwościami, a są momenty, że nic nie słyszymy. Pytamy Boga, pytamy i się pytamy, czemu teraz milczysz? Dlaczego tak jest? I na to nie ma odpowiedzi, bo Bóg mówi, kiedy chce. Tak jak człowiek zresztą też mówi, kiedy chce. Ile razy byśmy chcieli w domu, żeby do dziecka już powiedz, a ono nie. Ono nie mówi. I to jest oswajanie się, to jest jakieś... Bóg ma wobec nas, jako nasz Ojciec, ma dla nas jakąś tak drogę przygotowaną, że mamy się uczyć Jego głosu i cierpliwie słuchać. Ale mówi i to wiemy. Byliśmy w Medjugorje, tam to jest dopiero ładunek obecności Bożej i każdy z nas gdzieś wyjeżdżał, Bóg mi to mówi, Maryja mi to mówi, przekonuje mnie do tego. I wyjeżdżamy z jakimiś myślami, postanowieniami, z jakimś kierunkiem życia. To jest to, czego chcemy się uczyć i do czego Bóg nas dzisiaj zaprasza. I o tym jest to czytanie. Ale też na początku misji Samuel mówi do Boga, że ja się tego wszystkiego, Samuel mówi, ja się boję. Boję się wypełnić to, do czego mnie zapraszasz, bo wiem, że będą przeciwności. I boi się, że Saul go zabije. Spodziewa się przeciwności, jak będę pełnił wolę Bożą. I Bóg wie, że będą przeciwności. Od razu jest pytanie, przychodzisz tutaj przynosząc pokój czy rozłam?
Pokój czy coś złego? To są pytania, które się od razu wobec Saula pojawiają. Wobec Samuela, przepraszam. Od razu się pojawiają. I on jest tego świadomy, że pełnienie woli Bożej, jak idę za Bogiem, będę też w tarapatach i to dosyć szybko. Zresztą Dawid za chwilę też będzie w tarapatach. Tylko dlatego, że idzie za wolą Bożą. Ale Bóg jest moją ochroną. On jest tym, który wie, że tak może być i daje Samuelowi drogę roztropności. Nie wszystko musisz mówić i nie zawsze. Czasem trzeba powiedzieć, a czasem nie. I pokazuje mu, idź złożyć ofiarę, a resztę Bóg wypełni. I to jest to, bądźcie nieskazitelni jak gołębie i roztropni jak węże. W słuchaniu Boga, w pełnieniu Jego woli. To jest coś, co potrzebujemy nieustannie łączyć w naszym sercu. Nieskazitelność. Nikt nas nie zwalnia z tego, żebyśmy w sercu mieli czystość. Żebyśmy serce mieli wypełnione łaską Bożą. Bóg tego chce i dobrze wiemy, że wtedy idziemy za Nim, a w momencie, kiedy zaczynają się pojawiać jakieś nieczyste intencje, podwójność jakaś, to wtedy gra taka, to Boga w tym nie ma. Niezależnie od funkcji, którą mamy, można stracić namaszczenie, stracić, będąc jak Saul. Po prostu stracił wszystko, bo nie szedł za głosem Bożym. Niech to czytanie nas gdzieś zaprosi do tego, słuchaj. Słuchaj, co mówi Bóg. Jesteśmy ludźmi duchowymi i Bogu dzięki, że możemy mówić, rozmawiać w ten sposób. Bóg do nas mówi i my słuchamy Jego głosu. Ale każdy z nas może powiedzieć, miałem momenty, że ten głos był wyraźny i mocny. Miałem momenty, że nic nie rozumiałem. Miałem momenty, że co chwilę były wątpliwości, a innym razem miałem dosyć dużą pewność. I to jest normalne. To jest coś normalnego. Więc chcę was w duchu tego, co przeżywa Samuel, chcę was dzisiaj zapewnić, też tak mamy. Ja też tak mam. Nie zawsze jestem pewny, często nie jestem pewny i bardzo często oczy widzą coś, interpretują, a w sercu słyszę: poczekaj, zatrzymaj się, a innym razem coś zrób.
Nie zawsze posłucham. Czasem jestem niecierpliwy niepotrzebnie. To są różne moje działania, ale myślę, że nie jestem w tym jakimś wyjątkiem, w tym zmaganiu, tylko to jest normalne życie duchowe, bo jak z wami rozmawiam, to jest to podobnie. Każdy z nas ma to samo na inny sposób, bo Bóg do nas mówi w naszej wrażliwości. Tak jak nas stworzył, On wie, jak jesteśmy stworzeni i mówi w naszej wrażliwości, abyśmy mogli Go zrozumieć, usłyszeć. Niech to będzie ku naszemu umocnieniu. To jest nasza droga, droga każdego wierzącego. I tak chcemy i we wspólnocie Lew Judy, i w naszych rodzinach iść za Chrystusem. Amen.